Wyobraź sobie przez chwilę, za kilka lat Chiny zdetronizują Stany Zjednoczone i staną się największym rynkiem lotniczym na świecie. Aby sprostać temu gwałtownemu wzrostowi popytu, potrzebne będą tysiące samolotów. Ale oto zwrot akcji, który zmieni wszystko. Boeing może stracić swoją pozycję króla w tej lotniczej uczcie. I to nie z powodu Airbusa. Nie, tym razem zagrożenie pochodzi z innego źródła. Od samolotu, o którym prawdopodobnie nigdy nie słyszeliście, ale który może na nowo zdefiniować wszystkie zasady gry na światowym rynku lotniczym. Wszystko zaczyna się od historii strachu i przetrwania. Cofnijmy się do roku dwa tysiące czternastego. Rosja anektuje Krym, a świat zachodni natychmiast reaguje niszczycielskimi sankcjami. Z dnia na dzień Moskwa zostaje odcięta od dostawców samolotów wielkopojemnych. Koniec z Boeingami siedemset siedemdziesiąt siedem i Airbusami trzysta trzydzieści. Dla kraju, który w ogromnym stopniu uzależniony jest od międzynarodowego transportu lotniczego, Javachar Vinzima kokomokenata ugishe taktakana Yatson zira dokandi yata girgak iddokwira tamabayado sira berge zira rirate jatri dopodo kunobo digiatardo parinama pobira teri dobri dupia krapodeto irasa dirak inda kogida kindiro ogiata umila pokira takwegako jaiata anendirakia. In tomoria pogirko bokoda quo tuia tamoya tega iruksaki keda gitwadia taher Shu sandanati datiesh idira togdi sarila kobla tamalia tubila popredatraha kia tyong chaki irong yatan ginanong kowafun inanenno gobo goko komegen tsien getendela gida yata bobio okiatan dobia te abrafun bia bakion son yak yoftan takida tabu kirata radiakar didakaria chotr buki diata ugainorie stoshiru nobta dije bazaro jesha iadeu izmobo idira de dopema chapkirido ze ordie zdakadie ara jido zero madoge ftiat kradano umo de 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 luge de jatichtr de de yishartu giata de ke achikirata jerdru dirakanju.
Była to totalna katastrofa. Trasy transatlantyckie opustoszały, rosyjskie linie lotnicze znalazły się w agonii, a rosyjskie lotnictwo cywilne stanęło na krawędzi przepaści. Jednak tam, gdzie niektórzy widzieli kryzys, inni dostrzegli doskonałą okazję.
W tajnym laboratorium gdzieś w Chinach w cieniu powstaje strategiczny sojusz. Program, początkowo nazwany C R dziewięćset dwadzieścia dziewięć, szybko zmienia nazwę na C dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Dwa miliardy dolarów inwestycji. Dwie supermocarstwa łączą siły w obliczu Zachodu. Chiny wnoszą pieniądze i potęgę przemysłową. Rosja swoją legendarną wiedzą z zakresu lotnictwa i aerodynamiki. Cel? Stworzenie potwora powietrznego zdolnego do przewożenia dwustu osiemdziesięciu pasażerów i konkurowania z Boeingiem siedemset osiemdziesiątym siódmym Dreamliner oraz Airbusem trzysta pięćdziesiątym. Na papierze sojusz ten wydaje się nie do pokonania, jednak rzeczywistość szybko ujawnia jego słabe punkty. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku inwazja na Ukrainę wszystko burzy. Rok później Rosja wycofuje się z projektu, pozostawiając program w całkowitym chaosie. Rosyjscy inżynierowie zostają przeniesieni do projektów wojskowych. Krążą plotki, że Chiny zażądały pełnej własności technologii silników, co było nie do przyjęcia dla Moskwy. Sojusz nagle się rozpada. Chiński producent COMAC zostaje sam, całkowicie sam, z niedokończonym, gigantycznym projektem na głowie. Sceptycy szydzą, co Chiny mogą zrobić bez pomocy Rosji, ale właśnie w tym momencie historia staje się absolutnie fascynująca. dwudziestego czwartego lutego COMAC rzuca bombę, która wstrząsa całym światowym przemysłem lotniczym. C dziewięćset dwadzieścia dziewięć wchodzi w fazę testów w locie. I proszę się dobrze trzymać. Jego konstrukcja opiera się całkowicie na chińskiej własności intelektualnej. Niezależnej, suwerennej. Jeszcze przed zakończeniem testów samolot otrzymuje pierwsze zamówienie od Air China. Ale to nie wszystko. Kierownictwo Air China ujawnia, że ma szczególne powody, aby postawić na ten samolot. Powody, które mogą całkowicie zmienić wasze postrzeganie chińskiej branży lotniczej. Kiedy pojawiają się pierwsze specyfikacje techniczne modelu C dziewięćset dwadzieścia dziewięć, cały świat rozumie. Nie jest to po prostu powiększona wersja modelu C dziewięćset dziewiętnaście. To coś znacznie bardziej ambitnego. Prawdziwy samolot wielkopojemny, zaprojektowany z myślą o trasach ultradługodystansowych, takich jak Pekin-Nowy Jork lub Szanghaj-Londyn. dwieście osiemdziesiąt miejsc, dwanaście tysięcy kilometrów zasięgu. Ten samolot nie gra już w lidze małych. Stanowi bezpośrednią konkurencję dla Dreamlinera i A trzysta pięćdziesiąt.
Jednak to, co naprawdę imponuje analitykom, to jego konstrukcja. Ponad pięćdziesiąt procent kompozytów z włókna węglowego, czyli cztery razy więcej niż w modelu C dziewięćset dziewiętnaście. Dokładnie takie same standardy jak w modelach siedemset osiemdziesiąt siedem i A trzysta pięćdziesiąt. Dodajmy do tego piętnaście procent stopów tytanu, a otrzymamy konstrukcję, która jest jednocześnie lżejsza i bardziej wytrzymała. Efekt? Niezwykła efektywność energetyczna, zmniejszona emisja spalin i jeden z najbardziej ekologicznych samolotów pasażerskich, jakie kiedykolwiek zaprojektowano. Dzięki rozpiętości skrzydeł wynoszącej sześćdziesiąt pięć metrów model C dziewięćset dwadzieścia dziewięć przewyższa nawet Dreamlinera. Wnętrze kabiny ma pięć metrów pięćdziesiąt szerokości, przewyższając pięć metrów dwadzieścia osiem kabiny modelu siedemset osiemdziesiąt siedem i pięć metrów trzydzieści cztery kabiny modelu A trzysta pięćdziesiąt. Więcej przestrzeni, większy komfort, szersze fotele, bardziej przestronne przejścia. W przypadku lotów trwających piętnaście godzin zmienia to absolutnie wszystko. Comac nie poprzestał na tym. Całkowicie cyfrowy kokpit, inteligentny system oświetlenia, elastyczna konfiguracja kabiny, a przede wszystkim rewolucyjny system monitorowania w czasie rzeczywistym, zdolny do diagnozowania awarii podczas lotu, funkcja, której wiele zachodnich samolotów nadal nie posiada. Ponad dwa miliony pojedynczych komponentów, trzy tysiące pięćset przetestowanych zespołów. C dziewięćset dwadzieścia dziewięć to nie tylko samolot, to przesłanie, deklaracja technologicznej wojny. Szanghaj twierdzi, że może teraz konkurować z zachodnimi gigantami na równych prawach. Pozostaje jednak pytanie, czy naprawdę można mówić o samolocie w stu procentach chińskim? Prawda jest bardziej złożona. Comac podpisał kilka umów z zagranicznymi dostawcami. Safran we Francji w zakresie systemów hamulcowych i tlenowych. Crane Aerospace w Stanach Zjednoczonych w zakresie czujników drzwi. Spośród dziewięciu kluczowych dostawców awioniki tylko czterech jest chińskich. Ta zależność ma oczywiste korzyści w perspektywie krótkoterminowej, zwiększoną niezawodność, przyspieszony rozwój, zgodność z międzynarodowymi normami, ale kryje też poważną słabość. Doświadczenie C dziewięćset dziewiętnaście dowodzi, że zależność od zachodnich komponentów naraża Chiny na presję geopolityczną i sankcje.
Jedna zmiana polityki może zablokować wszystko, tyle że COMAC właśnie wyciągnął swoją tajną broń C J dwa tysiące. Pierwszy w pełni chiński wysokowydajny silnik turboodrzutowy z podwójnym przepływem. Absolutnie rewolucyjny symbol technologiczny. Ten silnik zmienia zasady gry. trzydzieści pięć ton ciągu, rywalizujący z Rolls-Royce Trent tysiąc i General Electric G E N X, ale z dodatkową efektywnością energetyczną wynoszącą od pięciu do siedmiu procent. trzy metry średnicy dmuchawy, cztery i pięćdziesiąt pięć metrów całkowitej wysokości. C J dwa tysiące przewyższa nawet silnik G E N X, który napędza Dreamlinera. Łopaty z kompozytu, innowacyjna konstrukcja wygłuszająca, potężny, ale niezwykle cichy. Prędkość maksymalna dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jeśli testy lotnicze zaplanowane na rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty zakończą się sukcesem, Chiny przekroczą historyczny próg, całkowitą niezależność w zakresie napędu lotniczego. Jest to wyczyn, którego nawet Japonia i Rosja nigdy w pełni nie osiągnęły. Dzięki modelowi C J dwa tysiące model C dziewięćset dwadzieścia dziewięć przechodzi ze statusu obiecującego pretendenta do statusu wiarygodnego i niezależnego rywala. Ostatecznie obala mit, że Chiny muszą polegać na zagranicznych innowacjach. Nawet zachodni obserwatorzy przyznają obecnie, że model C dziewięćset dwadzieścia dziewięć stanowi realne zagrożenie dla Boeinga i Airbusa, ponieważ nic nie może powstrzymać zdeterminowanego narodu pod stałą presją. Zwłaszcza gdy naród ten posiada wszystkie zasoby niezbędne do pełnego rozwoju. Jeśli C dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć odniesie sukces, może stać się największym przełomem na rynku samolotów wielkopojemnych od dziesięcioleci. Dzięki imponującej autonomii, niezwykłej wydajności i rewolucyjnemu silnikowi, samolot ten stanowi poważne zagrożenie dla dominacji Zachodu. Dla linii lotniczych poszukujących alternatyw w obliczu rosnących kosztów i napięć politycznych, konkurencyjna opcja chińska może wszystko zmienić. A jeśli COMAC dotrzyma obietnic dotyczących osiągów, niezawodności i certyfikacji, C dziewięćset dwadzieścia dziewięć może nie tylko podbić rynek krajowy, ale także zdobyć część rynku światowego. Monopol Zachodu w dziedzinie samolotów wielkopojemnych może dobiegać końca.